Hokej podwodny jest niekontaktowym sportem rozgrywanym w basenie. Podczas gry gracze dwóch sześcioosobowych drużyn starają się tak manewrować ciężkim krążkiem, aby skierować go do bramki przeciwnika. Gra przebiega na dnie basenu, zawodnicy wypływają na powierzchnię, aby nabrać powietrza. W Polsce nie jest to tak popularny sport jak siatkówka czy piłka nożna, ale już zdobywa coraz większą rzeszę zwolenników. W minioną sobotę w Bełchatowie odbył się pierwszy ogólnopolski turniej hokeja podwodnego AQUATTACK dwa tysiące trzynaście.
To jest czwarty w ogóle w Polsce. Po dwóch w Trzebnicy, jednym w Gdańsku. To jest czwarty nasz, nareszcie. E, rok prawie dojrzewaliśmy do tego, ale w końcu jest, udało się. Przyjechało sześć drużyn z Polski, my jesteśmy siódmą drużyną. Dwie drużyny niestety nie dojechały, ale są drużyny z Gdańska, z Gdyni, z Wrocławia, z Trzebnicy, z Siemianowic Śląskich, no i my z Bełchatowa.
Jak mówią zawodnicy, jest to sport dla każdego, każdego, kto lubi wodę i chce się troszkę poruszać.
Może przyjść na basen, na nasz trening. Zawsze gramy w środę o dwudziestej pierwszej i w niedzielę o dwudziestej. Może wejść na naszą stronę w w w kropka u w h aquarius kropka p l. Tam znajdzie te informacje, o których ja właśnie teraz mówię. I no, najlepiej przyjść, zobaczyć. Mamy sprzęt dla tych, którzy przychodzą pierwszy raz, także nic nie muszą mieć poza kąpielówkami, ręcznikiem i płynem do kąpieli.
Impreza zorganizowana w Bełchatowie miała na celu między innymi promocję tego sportu i zachęcenie tych niezdecydowanych do spróbowania.
To jest sport całkiem nowy w Polsce, aczkolwiek w, no, w świecie bardzo popularny. Dla porównania ilości osób i popularności tego sportu niech świadczą liczby. W Polsce gra stu pięćdziesięciu zawodników, we Francji gra prawie piętnaście tysięcy.
W finale bełchatowskiego turnieju zagrały dwa składy bałtyckich fok. Ostatecznie zwyciężył pierwszy skład drużyny z Gdańska. Na trzecim miejscu uplasowali się Walenie z Siemianowic Śląskich, na czwartym Aquarius z Bełchatowa, na piątym Hydra z Trzebnicy, na szóstym Pirania z Wrocławia i na siódmym Orka z Gdyni. Organizatorzy już planują kolejny turniej.